Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcineczku pogramy sobie w Balloon Simulator, czyli nowy symulator, który już wyszedł, ale pokażę wam od strony już bycia prosem w tej gierce. Pokażę wam w najlepsze tutaj peciki, jakie można posiadać. Mogę wam pokazać także w sumie jedno z lepszych w ogóle balonów, helów, wszystkiego, co tu tylko jest, zobaczycie na moim odcineczku. Ale zanim to wszystko, to wy, drodzy widzowie, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na dole, taki czerwony guziczek subskrybuj. Na dole podobijamy 100 tysięcy. Możesz zostawić lajkacza, też by było fajnie, wystawił 1500 lajków, wyzwanie dla was. Dobijemy, dobijemy, 1500 lajków. No i może zostawić także lajka, tu. Napisać komentarz, możesz napisać komentarz, możesz... Jaki komentarz mógłbyś napisać? Możesz napisać komentarz typu: Czy grałeś Balloon Simulator? A ja teraz wam pokażę super peciory. Mamy peciory, patrz, mamy elefanta, bardzo fajny, ubieramy. Mamy Spidera, jest to demonik, bardzo dobry. Elefant jest miarę słaby jeszcze. Ten jest bardzo dobry, Spider. I mamy Angelika, to jest Lion Angelic Pet. Zaraz wam pokażę, jak te pety rozróżniać i wszystko. I jeszcze wam zanim to wszystko pokażę, to wam jeszcze pokazuję, jak to wygląda z petami. Mamy tak, uncommony, katy, commony. Mamy commony doga, uncommony. Ciekawe tutaj, tu są tak, za kasę, za gemsy. Jeden legendarny, rary, uncommony. Mamy za robuxy, nie wiem, to się raczej nie opłaca. Legendarny, legendarny, rary, jeden demonik. A zaraz wam pokażę, ile możecie wyżej demoników zdobyć. Ale zanim to wszystko, to sobie zobaczycie w ogóle dalej. Mamy tutaj cztery światy. Pierwszy, drugi i trzeci. Mamy jakieś światy. Discover Tropical World. Sprawdzimy sobie Tropical World. O, tropikalny świat. Okej, i tu możemy zarabiać nasze gemosony. I możemy tu zarabiać nasze wszystko. <gasps> I możemy wyskakiwać. Dobra. Więc jest super. W sumie, kurczę. I to jest drugi nasz świat. Okej. Ciekawe, ciekawe. Tu zarabiamy 3000, 7,5. Ładną kasę tu możemy zarobić. Ale zanim to jeszcze wam pokażę pierwszy świat, do którego można dolecieć. W sumie dolecimy sobie do niego, a resztę będę wam pokazywał, żeby nie latać. Każdy wie, jak wygląda latanie. Pierwszy świat. Ja go chyba nawet nie miałem odblokowanego. Jakimś cudem tak zbugowałem gierkę, że go chyba nawet nie odblokowałem, wiecie? To jest ostatni, to jest przedostatni, ten. Nie, po prostu jest zbugowany i nie wolno, nie można do niego tego. To wam... Nie można do niego po prostu wejść portalem, no trudno, ale wyjść już można. Więc to jest pierwszy świat.
Mamy tu, wszędzie mamy gemy, bardzo opłacalne zbieranie ich. Jak sobie wylewelujecie później pety, to jeszcze więcej wam się zbiera, więc warto levelować pety. Najlepiej sobie zebrać 3 demoniki. Jeden demonik 100 tysięcy. I sobie według tych demoników później, ja zaraz wam pokażę jeszcze, kurde, jak to wszystko wygląda. I mogę sobie robić ogromnego balona, mam balona z Trollface'em, z Doritosami, z chipsami, z Mountain Dew normalnie i MLG. Takie tutaj rzeczy. Okej, i zobaczcie w ogóle, ile teraz będę miał kasy, jak sprzedam te 50 tysięcy. 18 milionów. Co można kupić? Można kupić hel. Posiadam o ten hel 700 nuklearny, później jest futurystyczny, niestety nie mam tyle kasy, i na końcu jest kwantumowy. Macie przed jakieś tam godli i takie tam takie rzeczy. Plus może, to jest ile dmuchacie naraz i macie balony. Możecie nawet do balonów za robuxy nieskończony, ale możecie mieć Demonic, Milion, Angelic i MLG. Takie tutaj ciekawe. W sumie różnica między tym a tym kasy jest bardzo mała, bo ten chyba 10, a ten 35, a ogromnie dużą ilość można więcej zbierać. Okej, więc lecimy do Disco... Nie, lecimy do Candylandu. Chyba najważniejszy land wszystkich, ponieważ są tu nowe pety. Oj, przepraszam was bardzo, bardzo serdecznie za to, ale już jest. Mamy tutaj... A, mamy jeszcze możliwość wyjścia jeszcze wyżej. Polecimy sobie na tym odcineczku jeszcze wyżej. Polecimy sobie na ostatnie, a ostatnie jest mega fajne. Jeżeli chcesz zobaczyć, co jest na samej górze, musisz tu być i zostawić łapeczkę, pamiętaj. Mamy tak, Angeliki, mamy tutaj legendarnego Dragona, Uncommona Lobstera, Angelika, Angelika, Angelik, Angelik, Angelik. Mamy tutaj tego Angelika Liona, czyli to jest o ten Lion. I mamy demoniczne. Mamy Demonic Bear, Demonic Demon, Spider, Wasp i legendarne. No demoniki są to najlepsze peciory. Wam pokażę, jak wygląda taki jeden demonik. Ten, 99. Normalnie demonik to jest 99. A gdy zbieracie, rośnie wam exp. Więc warto zbierać. Exp rośnie, wszystko rośnie. Zobaczcie, 7,5 tysiąca. Za zbieranie o takiego czegoś, no to opłaca się mega. Chociaż wcześniej miałem pety wylowane na levele prawie 9, to dopiero wtedy zbierałem. Z demonikami, petami to jest dużo łatwiej. Więc bierzemy kolejnego demonicznego peta. Nie, uzbieramy sobie 200 tysięcy i kupimy sobie dwa demoniczne peciory. To będzie coś, po prostu. A później po tym lecimy na samą górę, zobaczyć, co jest na samej górze. Ja już wiem, co jest na samej górze. Jak ty chcesz wiedzieć, musisz jeszcze zostać na odcineczku i lecimy na samą górę. Normalnie zobaczycie, co jest w powie tam, a jest koz. Ja powiem wam, że naprawdę opłaca się zostać na odcineczku, zobaczyć, a później wejść samemu i samemu tam wlecieć. Więc jeszcze chwilę zostańcie, nie uciekajcie, zobaczcie, co dalej jest. Dobra.
Gdzie są jeszcze nasze gemy? Musimy zebrać gemy do 200 tysięcy i kupujemy dwa demoniki, żeby już mieć najlepsze pety wykupywane, no bo po co się później męczyć z czymś słabszym. Najlepiej od razu mieć tu najlepsze. Przepraszam, że moja twarz jest różowa, ale od ekranu odbija się mocny róż. Normalnie, mocny róż. Dobra, wszystko jest, wszystko jest, prawie wszystko jest. Weźmiemy sobie jeszcze jedną kasę. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Bo tu są u góry, ale niestety tym balonem tak wysoko skacze, że raczej bym tego nie zrobił. Dobra. Halo, o, są, dobra. Kupujemy dwa demoniki za 100 tysięcy. Okej, demonik pierwszy. Pierwszy, co będzie? To proszę, nie tylko nie legendarny. Bo legendarny jest chyba słabszy. Spider, kurde, coś innego chciałbym. No dobra, niech jeden spider będzie. Zawsze to coś. I proszę, tylko nie spider, tylko nie spider. Tylko nie spider, no to będziemy mieli trzy pająki. Wiem, że niektórzy boją się pająków. Możesz napisać, czy boisz się pająków. Ale no trudno. No teraz będzie też troszeczkę gorzej, widzowie, powiem wam, ponieważ widzicie, ile zarabiamy? Strasznie mało, ponieważ bardzo ważne jest, żeby te pety wylewelować. Level daje ogromnie dużo. Zobaczcie, zbieraliśmy po 7,5 tysiąca. Teraz bez levela zbieramy dużo mniej, więc zadaniem teraz naszym jest dolecieć na samą górę. A. No musimy od razu nadmuchać, bo bez nadmuchania to ja nigdzie nie dolecę. Więc muszę nadmuchać też naszego balona i lecimy. Dobra. Można podwójnie skakać, więc też jest plusik. Podwójny skok zawsze fajny jest. Dobra, lecimy na górę. Mam nadzieję, że zostałeś do tego momentu i będziesz ciekawy, co jest na górze i nie uciekłeś. Dobra, tylko 780. No smuteczek, smuteczek. Ale no trudno. Więc lecimy jeszcze. Dobra, ważne, żeby mieć dużo balona. Nie wiem, ile jest maksymalnie można mieć, żeby maksymalną mieć wysoko skakania. Ale już jesteśmy prawie na samej górze. Zobaczycie, co będzie na samej górze. Możecie już popisać w komentarzach, co myślicie, że będzie. A ja już wam pokazuję. Wow, zobaczcie teraz to. Tak. Zobaczcie to. Kosmos jest piękny po prostu tutaj. Kosmos jest piękny. Szkoda, że tu nie ma jeszcze jakiegoś peciora, ale no kosmos, kosmos, po prostu kosmos. Jeszcze jakaś skrzyneczka. Ona chyba nie da nam wszystkiego, więc nie wiem, czy ją powinienem brać. Dobra, lepiej nie będę jej brał już, albo tak wchodziłem po niej, to pewnie zaraz ją wezmę, ale trudno. Zobaczcie w ogóle, co tu jest. Jak to pięknie wygląda, w ogóle chyba muszę skoczyć. Wow, coś tam jest! Zobaczcie. Planety, wszystko. Ej, tam coś jest.
Czy to easter egg? Halo? Halo, tam jest chyba jakiś easter egg. A nie, tam są po prostu jakieś skrzyneczki, te skrzyneczki, o. Te skrzyneczki są tam po prostu pobugowane, nie wiem czemu. <laughs> No trudno, po prostu jakoś tak chyba robili coś i zapomnieli ich stamtąd usunąć. To są te skrzyneczki, o. Tylko po prostu w tamtym miejscu. Nie rozumiem, po co one tam są, no ale no jeżeli są, no to po prostu tak twórcy chyba chcieli, albo po prostu zapomnieli je stamtąd usunąć. Albo żeby po prostu nikt tam nie doleciał, ale są, zobaczcie. I tu macie takie skrzyneczki. W każdej krainie macie chyba skrzyneczkę, z której mogli, albo oprócz tej jajkami, z której możecie zarobić naprawdę duże kasę. Więc patrzcie, ja teraz robię sell. Okej, spadamy z góry, sprzedajemy. 29, niestety no. Problem jest taki, że jednak trzeba naekspić pety, bo bez ekspienia petów to dużo tu się nie zrobi. Mam na razie tu drugie levele. Trzeba wbić im na przynajmniej z szóste, siódme. To jest bardzo ważne. Bo dopiero przy naekspieniu petach my czujemy to, że zarabiamy naprawdę te monety, wszystko. Więc widzowie, jeżeli będziecie w to grali, to grajcie. Ja będę na pewno tutaj jeszcze trochę popykam, pozdobywam może lepsze pety. Te demoniki więcej, nie tylko same pająki, jak teraz trzy pająki za mną latają. Więc pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, bye. Żółwior dla was jak zawsze chyba na koniec. Żółwior.